Widzowie, idziemy do Żabki z moim kuzynem.
Nasz budżet na dziś to...
10 zł.
Nie no, poczekaj.
<laughs> Przywitaj się grzecznie. O, zobacz, masz tu jeszcze tutaj.
Dobry Nie, nie, nie.
On nie chce kasy. Uuu, zajebiście.
Mamy na dzisiaj 30 zł.
No, on ma łącznie 80 teraz ze sobą w gotówce.
Tak. Czy opłaca się obserwować tego pana na YouTubie?
<clears throat> Robię idiotyczne filmy.
Tak, opłaca się.
No, <laughs> tak. Jak szukacie czegoś śmiesznego, to se włączcie mój kanał.
Tak.
Znaczy, nie każę nikomu, żeby nie było. Zbliżamy się do Żapencji. Dobrze, no.
Money talk.
Mani.
Money talk.
Zasubskrybujcie. Zasubskrybujcie kanał. Chwila, musimy przejść.
Chujowe BMW.
<laughs> Rel.
Jakieś gówno.
<laughs> Dosłownie. Żabka. Tam mamy M-Park.
Jeśli to oglądacie do tego momentu, proszę, zasubskrybujcie też mój kanał EPLB Aviation. Nagrywam tam o samolotach.
Tak, ja też będę nagrywał o samolotach, ale no, nie za często. Głównie jakieś mecze Bogdanki Luk Lublin itp. Widzowie, jeżeli jesteście tymi kibicami Bogdanki Luk Lublin, zapewne wiecie, że w sobotę jest mecz. Będę jechał na ten mecz, tam nagram sobie jakiś film, no i go wrzucę. Będziecie mieli film z meczu. Jesteśmy już przy Żapencji.
A teraz
Żabka. Powinno być żabiec.
dosłownie.
No. Wow, medal mildale, mildile. Co zamierzasz kupić? Wow! O, ice creams. Co to jest? Aha, mrożony. To O Boże, nie ma tego w cenniku. A nie jest. Kurde, 8,99. Ja mam tylko złotówkę 20. Chyba na nic mnie nie będzie stało. No chyba, że na jakąś gumę. A nie, też nie. No. Nie ma nic dla mnie. Smutne.
Ale co?
Pokaż, ile masz.
Nie sprzedadzą. Jest ostatni robotem.
Ile masz? 15.
Nie, 15, 4 złote.
Masz 4 złote. No, ale dobrze, że mamy budżet. 3, 3, G, E, O. Idealny.